Kochani słuchacze, witamy Was na naszym drugim ekologicznym podcaście. Dzisiaj chcemy porozmawiać o oszczędności energetycznej. Bez wątpienia elektryczność zasadniczo wpływa na nasze codzienne życie. Bez prądu trudno nam wyobrazić sobie funkcjonowanie we współczesnym świecie. Aby tak sobie naocznie uświadomić, wystarczy po prostu zastanowić się, policzyć, z ilu urządzeń elektrycznych korzystamy na co dzień. Nie ulega wątpliwości, że energia elektryczna jest najważniejszym składnikiem gospodarki światowej. Spróbujmy zastanowić się nad sposobami na niższe rachunki za energię w naszych gospodarstwach domowych. Dzisiaj swoją wiedzą i pomysłami podzielą się z nami gorlicy seniorzy. Grażyna, miłośniczka przyrody i sportu i podróży. Jerzy, światowy podróżnik. Teresa lubi malować obrazy. Alicja tańczyć i aktywnie spędzać czas. Halina, aktywna klubowiczka.
Na początek kilka słów o źródłach energii. Pierwsze z nich to źródła niekonwencjonalne, czyli nieodnawialne surowce energetyczne. Zaliczamy do nich węgiel kamienny, brunatny, ropę, gaz ziemny oraz paliwo jądrowe. Drugie to źródła odnawialne, w skrócie O Z E. Mają one zdolność do samoregeneracji. Przykładami źródeł odnawialnych są wody płynące, geotermiczne, pływy morskie, energia wiatru, biomasa oraz ciepło słoneczne. Paliwa kopalne są nam dobrze znane, ponieważ głównie od czasów rewolucji przemysłowej bazuje na nich światowa gospodarka. Jednakże te zasoby ulegają wyczerpaniu, a ich spalanie przyczynia się w dużej mierze do globalnego ocieplenia. Dlatego coraz częściej wprowadzamy rozwiązania alternatywne, które są mniej inwazyjne dla naszego środowiska.
Jak wygląda sytuacja w Polsce?
Rynek odnawialnych źródeł energii w Polsce cechuje się dynamicznymi zmianami. Energia z wiatru pozyskiwana jest głównie na północnej części naszego kraju. Turbin wiatrowych najwięcej jest na Pomorzu, gdyż nad morzem, z uwagi na jego płaską powierzchnię i brak przeszkód terenowych, wieją najsilniejsze wiatry. Ciekawostką jest fakt, iż już cztery tysiące lat temu starożytni Babilończycy pompowali wodę przy pomocy wiatraków, nawadniając pola i osuszając mokradła. Nie należy zapominać, że wiatr był również wykorzystywany do żeglugi.
Tym samym energia wiatru jest jednym z najstarszych odnawialnych źródeł energii wykorzystywanych przez człowieka.
Kolejną siłę i ogromny potencjał energetyczny stanowi woda. Energię z wody można otrzymać poprzez płynące rzeki, fale morskie, jak i przez stojące zbiorniki. W elektrowniach wykorzystuje się spadek wody, najczęściej na zaporach. W Polsce elektrownie wodne mają niewielki udział w produkcji energii. Wiąże to się z kilkoma czynnikami. Po pierwsze, wynika to z ukształtowania terenu i małego spadku rzek. Po drugie, budowa dużych elektrowni wodnych jest trudna ze względu na wysoki koszt. Po trzecie, ich funkcjonowanie wpływa na lokalne zmiany klimatyczne oraz na populację ryb. Największe elektrownie wodne w Polsce znajdują się w Żarnowcu, Porąbce, Solinie oraz we Włocławku.
W naszym kraju z każdym rokiem rośnie wykorzystanie energii słonecznej. Najwyższe nasłonecznienie w Polsce występuje w województwie lubelskim, podkarpackim, małopolskim, opolskim, dolnośląskim, łódzkim oraz w południowej części mazowieckiego i wielkopolskiego. Przy czym najwyższe wartości przypadają na południową część województwa lubelskiego. U nas najczęściej montuje się kolektory słoneczne albo panele fotowoltaiczne. Czym się różnią? Kolektory słoneczne przetwarzają energię z promieni słonecznych w energię cieplną, więc ich przeznaczeniem może być na przykład podgrzewanie wody. Panele fotowoltaiczne zamieniają natomiast energię słoneczną w energię elektryczną. Można więc wykorzystać je jako źródło energii elektrycznej w domu. Największa farma słoneczna w Polsce została zbudowana przez konsorcjum w gminie Brudzew między Łodzią i Poznaniem. To jedna z największych w Polsce inwestycji w zieloną energię zrealizowana przez prywatny kapitał.
W naszym kraju coraz bardziej popularna staje się również energia geotermalna. Ma ona źródła w gruntach, skałach oraz szczelinach skalnych. Można to wykorzystać na dwa sposoby. Jednym z nich jest wykorzystanie pompy ciepła w ogrzewaniu budynków, drugim budowa elektrowni geotermalnych służących do produkcji prądu elektrycznego. W Polsce zasoby wód geotermalnych skoncentrowane są głównie na obszarze Podkarpacia, Podhala, w rejonie grudziądzko-warszawskim oraz w pasie od Łodzi do Szczecina. Na terenie Polski mamy zakłady ciepłownicze oraz uzdrowiska wykorzystujące geotermę.
Duży potencjał ze względu na dostępność stanowi także energia biomasy.
Czym właściwie jest i w jaki sposób wykorzystuje się ją do celów energetycznych? Biomasa pochodzi z resztek roślinnych i zwierzęcych, pozyskiwanych między innymi w gospodarstwach domowych, w rolnictwie, leśnictwie i w trakcie pielęgnacji publicznych terenów zielonych. Mogą to być także odpady komunalne i przemysłowe. Biomasa to niezwykle tanie paliwo, które jest również bezpieczne dla środowiska. Jej forma może być różna, stała, ciekła oraz gazowa. Zacznijmy od drzew i roślin energetycznych, czyli formy stałej. Najczęściej wykorzystywanymi produktami są tutaj brykiet i tak zwany pellet. Oba biopaliwa powstają w przeważającej części z trocin i wiórów, a także na przykład ze słomy. Brykiet ma formę zbitą, pellet jest granulatem. W ten sposób przetworzona biomasa jest powszechnie wykorzystywana do ogrzewania domów. Jako surowce do produkcji biopaliwa najlepiej sprawdzają się rośliny oleiste oraz te o wysokiej zawartości cukru. Kukurydza czy trzcina cukrowa są poddawane procesowi fermentacji alkoholowej, dzięki czemu powstaje między innymi etanol wzbogacający lub zastępujący tradycyjne rodzaje paliw. W wyniku fermentacji beztlenowej odpadów pochodzenia organicznego, najczęściej pozostałości z produkcji rolnej lub na przykład z oczyszczalni ścieków, powstaje również biogaz. Składa się on głównie z metanu i dwutlenku węgla. Metan poddaje się procesowi spalania i w ten sposób uzyskuje się energię możliwą do wykorzystania do ogrzewania czy zasilania generatorów prądu. Osobną metodą pozyskiwania biogazu jest również zgazowanie biomasy z drewna, tak zwany gaz generatorowy lub gaz drzewny. W Polsce biomasa jest drugim najczęściej wykorzystywanym po energii wiatrowej odnawialnym źródłem energii. Elektrownie na biomasę znajdują się na przykład w Poznaniu, Łodzi czy Kielcach.
Reasumując, zielona energia może przynieść szereg korzyści, choć nie jest również wolna od kilku wad. Do niezaprzeczalnych zalet korzystania z energii odnawialnej należy zmniejszenie emisji zanieczyszczeń do środowiska. Obecnie z powodu zmian klimatycznych wiele państw dąży do redukcji emisji gazów cieplarnianych i szkodliwych odpadów. Poza tym odnawialne źródła energii są niewyczerpalne. W przeciwieństwie do, do paliw kopalnych, w dobie rozwoju powstawania nowych technologii, bezpiecznych dla zdrowia i środowiska naturalnego, mamy nadzieję, że będziemy mogli w pełni wykorzystywać ich potencjał. Jednak by każdemu z nas żyło się lepiej i bezpieczniej, to zastanówmy się wspólnie nad sposobami na oszczędzanie energii w naszych domach, bowiem jej niższe zużycie to mniejsze zanieczyszczenie środowiska.
Przenieśmy się na chwilę do serca domu, w którym mamy całkiem sporo urządzeń elektrycznych. Jak oszczędnie gospodarować energią w kuchni?
Oto kilka pomysłów. W miarę możliwości starajmy się korzystać z energooszczędnych sprzętów. W tym celu zwracajmy uwagę na etykiety z klasami efektywności energetycznej. Teraz kilka praktycznych sposobów na oszczędności. Gdy używamy czajnika elektrycznego, to gotujmy w nim tyle wody, ile potrzebujemy. Czas gotowania będzie krótszy, a zużycie energii znacznie mniejsze. Używając lodówki, pamiętajmy o kilku istotnych kwestiach. Nie ustawiajmy jej w pobliżu kaloryfera, grzejnika czy kuchenki. Nie wkładajmy do niej gorących produktów. Do ich ochłodzenia lodówka zużyje trzy razy więcej energii. Pamiętajmy, aby dbać o czystość uszczelki na drzwiach. Aby lodówka pracowała prawidłowo, musi być ona bardzo szczelna. Nie nastawiajmy temperatury niższej niż jest potrzebna. Zmiana temperatury o jeden stopień zmienia zużycie energii o pięć procent. Rozmrażajmy lodówkę w miarę często, ponieważ lód izoluje. Jeżeli jego warstwa jest gruba, chłodzenie staje się mało sprawne. Korzystając z kuchenki elektrycznej, gotujmy w zamkniętych naczyniach. Pozwala to zmniejszyć zużycie energii o co najmniej trzydzieści procent. Używając piekarnika, nie otwierajmy co kilka minut jego drzwiczek. Urządzenie zużyje więcej energii do ponownego nagrzania. Pamiętajmy, iż przygotowanie niektórych potraw nie wymaga wcześniej nagrzanego piekarnika. Tym samym nie rozgrzewajmy go, gdy nie jest to konieczne, bowiem rozgrzanie piekarnika pochłania piętnaście procent energii, a pieczenie jedynie siedem procent.
Czy równie praktyczne rozwiązania możemy zastosować także w łazience?
Oczywiście, starajmy się częściej wybierać prysznic zamiast kąpieli w wannie. Zamontujmy w prysznicu i umywalce perlator. Jest to specjalna końcówka kranu lub prysznica, która optycznie zwiększa strumień wody. Dzięki temu uzyskamy również mniejsze zużycie wody nawet do sześćdziesięciu procent. Zakręcajmy wodę podczas mycia zębów czy golenia, oczywiście jeżeli jej nie potrzebujemy. Oszczędzajmy gorącą wodę, szczególnie gdy źródłem ogrzewania jest prąd elektryczny. Włączajmy pralkę tylko wtedy, gdy jej bęben jest pełny.
Korzystając z suszarki do włosów, wybierajmy najwyższe obroty, co skróci cały proces. Jeżeli posiadamy podłogowe ogrzewanie, nie przysłaniajmy podłogi dywanikami.
Jak możemy oszczędzać prąd na urządzeniach elektrycznych?
Starajmy się ograniczać liczbę używanych jednocześnie sprzętów, na przykład komputera i telewizora. Nie pozostawiajmy sprzętu w trybie czuwania. Lepiej zainwestować w listwę i każdorazowo ją wyłączać. Nie zapominajmy również o odłączaniu ładowarki telefonów z gniazdek, ponieważ ładowarka podłączona do kontaktu i do naładowanego urządzenia dalej zużywa prąd. Pracując na komputerze, korzystajmy z trybu energooszczędnego.
Jak możemy oszczędzać energię elektryczną na oświetleniu?
Jeżeli to tylko możliwe, starajmy się pracować przy świetle dziennym, ograniczając włączanie lamp. Ustawmy biurko przy oknie, dzięki czemu zyskamy dostęp do naturalnego światła. Pamiętajmy o wymienianiu tradycyjnych żarówek na energooszczędne. Przy wyborze odpowiedniej żarówki L E D trzeba wziąć pod uwagę jej temperaturę barwową. Ciepła barwa daje mniej światła, ale tworzy przytulną przestrzeń sprzyjającą relaksowi, a zimna będzie odpowiednia do miejsca pracy i surowych przestrzeni. Dobrym rozwiązaniem jest również korzystanie z punktowego oświetlenia, a nie dużych lamp. Utrzymujmy w czystości oprawy oświetleniowe, co zwiększy ich żywotność. W czasie wykonywania czynności, które nie wymagają silnego oświetlenia sufitowego, korzystajmy z lampki. Mniej intensywne oświetlenie pozwoli zaoszczędzić energię elektryczną. Przy malowaniu mieszkania wybierajmy jasne kolory farb. Na przykład biała ściana odbija prawie osiemdziesiąt pięć procent padającego światła. Na zewnątrz budynku oraz elewacji możemy postawić na lampy z czujnikami ruchu i zmierzchu. Wyłączają się i włączają tylko przy określonej porze dnia oraz wtedy, gdy ktoś faktycznie się przy nich znajduje. Ogród możemy oświetlić za pomocą zewnętrznych lamp solarnych L E D, które ładują swoje akumulatory dzięki energii ze słońca.
A czy na ogrzewaniu również możemy zaoszczędzić energię?
Jak najbardziej. W okresie grzewczym nie blokujmy dopływu ciepła z grzejników, na przykład zasłaniając je kanapą. Oszczędne ogrzewanie mieszkania wiąże się także z regulacją temperatury. Stałą kontrolę nad temperaturą w każdym pomieszczeniu zyskamy, wykorzystując w tym celu montowane na grzejnikach specjalne bezprzewodowe siłowniki elektryczne lub regulatory pokojowe.
W nocy dobrze jest zasłonić okna roletami, co pozwoli utrzymać więcej ciepła w pomieszczeniu. Natomiast w dzień odsłaniamy okna, by do wnętrza trafiło jak najwięcej ciepła. W przypadku stałej, nieefektywnej starej, a. W przypadku starej, nieefektywnej izolacji zadbajmy o jej wymianę. Odpowiednie uszczelnienie okien i drzwi jest kluczowe dla zatrzymywania ciepła w pomieszczeniach.
Powyższe wskazówki nie są może rewolucyjne, ale ich stosowanie przynosi wymierne efekty oszczędnościowe. Wystarczy zmiana niektórych nawyków i przyzwyczajeń, by zaoszczędzić pieniądze oraz zadbać o nasze środowisko. Oszczędność jest to umiejętność unikania zbędnych wydatków. Definicja Seneki Młodszego doskonale oddaje kierunek, w którym zmierzają przemiany współczesnej energetyki. Już wkrótce zapraszamy wszystkich słuchaczy na kolejny proekologiczny podcast. Nasze odcinki są częścią realizowanego przez Fundację Wyjdź z Domu projektu pod nazwą Działaj z nami w ramach budżetu obywatelskiego. Zadanie jest finansowane przez Narodowy Instytut Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia nas przez stronę Gorlickiego Klubu Seniora na Facebooku. Do usłyszenia, pa, pa, pa.